Witam serdecznie na konferencji pomeczowej, którą się rzeczywiście <laughs> zupełnie inaczej prowadzi, jak w takim stylu się wygrywa. Panie trenerze, Karlis Muiznieks i Vonteego Cummings.
No, first of all, I would like to say thanks to all players because today we show character on all of 40 minutes on both of sides, offense and defense, and that it's very important. Yeah, you know why, because we lost three players, yeah, and of course we lost the last game too. But players understand that situation, and players likes to show good basketball and likes to help Stefanski give some presents for his family and won that important game. Yeah.
Po pierwsze chciałem bardzo pogratulować mojej drużynie, moim zawodnikom. To nie był dla nas łatwy mecz, wiadomo dlaczego, bo nie mieliśmy trzech graczy z pierwszej piątki i zawodnicy pokazali charakter dzisiaj wielki i w ataku, i w obronie. No poza tym chyba chcieli chyba sprawić prezent Marcinowi Stefańskiemu z powodu urodzin syna. I dlatego udało nam się wygrać ten bardzo ważny mecz.
Jeżeli nie ma <laughs> nic, to Vonteego, please.
Please your opinion.
First of all, we like to give Anwil credit. We have a lot of respect for them. We think they're a very good team.
Po pierwsze musimy oddać Anwilowi, że to jest dobry zespół.
And today was a different type game for us. As y'all know that we had three key players missing, and everybody took it upon themselves to just step up, and we approached the game a little different.
Poza tym chciałem powiedzieć, że dzisiaj był ciężki, specyficzny dla nas mecz. Nie mieliśmy trzech podstawowych zawodników. To spowodowało, że każdy pozostały zawodnik musiał wejść, wspiąć się na wyższy poziom i też inaczej podeszliśmy dzisiaj do tego meczu chyba.
And we knew that we didn't have much rotation, so coach changed the game plan a little bit, so we played a lot of zone today, and the zone worked for us today.
Poza tym wiedzieliśmy, że nie mamy dużo rotacji, musimy odpoczywać. Trener zmienił trochę plan taktyczny na mecz, graliśmy dużo strefą i ta strefa na pewno bardzo nam pomogła.
And I like to give credit to the coaches and to management for sticking with everybody and just showing us that patient will work. And for me, I'm not too old yet. I still can play at a high level, so.
Poza tym chciałem podziękować trenerowi i też menadżerom za to, że mają dużo cierpliwości, że pozwalają nam pracować. A chciałem powiedzieć, że nie jestem jeszcze taki stary i pokażę, że potrafię jeszcze grać.
Czy są pytania do pana trenera lub do Cumminga? Nie ma. Jest? Okej.
Do Vonteego Cummingsa pytanie mam, to w takim razie teraz pokazał pan, że lepiej chyba gra mu się w pierwszej piątce, teraz będzie częściej występował w tej pierwszej piątce? Chyba tak, do Vonteego, do Vonteego.
To jest pytanie do Vonteego czy do trenera? <laughs> V, since you showed that you still can play, do you think you will play more in the starting five?
No, I don't think so. This is Kashard. This is Kashard team, and I'm happy with my role. But to be honest, I would like to play a little bit more. But that's up to the coach, and we don't need to put him on the spot in here.
Nie, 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 to nie jest tak. To jest zespół Łukasza Koszarka, wszyscy to wiemy, ja się godzę ze swoją rolą. Oczywiście chciałbym grać troszkę więcej, ale to już jest decyzja trenera, ja się godzę z tym, co on zdecyduje.
Rozpoczynamy drugą część konferencji. Trener gości Krzysztof Szablowski, no i oczywiście Krzysiu Szubarga. Panie trenerze, bardzo proszę, parę zdań.
Co można powiedzieć po takim meczu? Przede wszystkim pogratulować drużynie z Sopotu, która w obliczu tak trudnej sytuacji, w jakiej się znalazła, potrafiła rozegrać świetne zawody. I dzisiaj przede wszystkim mojej drużynie zabrakło to, co mówię ogólnie o drużynie, to, czego nie brakuje w drużynie Sopotu, czyli maksymalnego zaangażowania, chęci wygrywania. Fakt faktem, że ja się bardzo boję takiej sytuacji, kiedy w drużynie przeciwnej brakuje chociażby jednego podstawowego zawodnika, bo ma to bardzo ważne znaczenie psychologiczne, często rozluźnia drużynę przeciwną, chociaż my też mamy swoje problemy. Ale moje obawy bardzo się sprawdziły, mocno się potwierdziły i no widać to chociażby po grze, bardzo mocno po grze defensywnej. Okej, mieliśmy bardzo poważne problemy przeciwko strefie i przyznam szczerze, że to znaczy, wiedząc już o problemach Trefla tutaj na miejscu, spodziewałem się tego, natomiast trenując, przygotowując się przez cały tydzień do tego spotkania, że tak powiem, gra przeciwko strefie nie była sprawą priorytetową, bo wiemy, że Trefl do tej pory aż tak często tego typu obrony nie używał. Natomiast dzisiaj z wiadomych przyczyn musiał się do tego typu obrony odnieść, wykorzystać tą obronę, no i niestety byliśmy bardzo mocno zagubieni, atakując przeciwko strefie, co Trefl doskonale wykorzystał. Natomiast jeszcze raz powtarzam, ok, ofens był problemem ze względu na słabą grę ofensywną i małą ilość zdobytych punktów, ale gra w defensywie jest dla mnie osobiście katastrofą, mimo że staraliśmy się na ten element zwrócić dużo uwagi w treningu, to myślę, że to nie chodzi tylko o sposoby defensywne i systemy defensywne, ale przede wszystkim o pracę w defensywie poszczególnych zawodników, a i później w całości drużyny. Dziękuję.
Dziękuję, panie trenerze. No i Krzysiu, bardzo proszę.
Ciężko cokolwiek powiedzieć po takim spotkaniu. Nie wiem, co się z nami stało. Cały tydzień dobrze pracowaliśmy, byliśmy przygotowani, wyszliśmy na mecz, jakbyśmy byli nieobecni. Filip Dylewicz, myślę, że pokazał klasę. Dlaczego jest od wielu lat, można powiedzieć, w polskiej lidze najlepszym zawodnikiem polskim. Na pewno jest nam wstyd po takim spotkaniu. W szatni była cisza. Musimy przeprowadzić męską rozmowę, bo tak grać dalej nie możemy. Dziękuję.